Dzień dobry widzowie! Dzisiaj gramy w Doors, ale przepraszam, że są takie plamki. Nie wiem, co się stało, ale... No, ale dzisiaj zagramy w Doors i wam pokażę jak. To więc e, są tu jakieś plamy, ale przepraszam za to. I, i, i dzisiaj wam pokażę, jak to zagrać. Gram w Doors już cały dzień. Okej. Mamy? I dzisiaj wam pokażę, jak się gra, ale przepraszam, że tak jest. Ja też wychodzę, ale wam w następnym odcinku pokażę. Zagram dzisiaj w jakimś... E, w tą grę. W tą grę taką. E, jakoś tu... Dzisiaj zagramy w Retro Mode i, i będzie fajnie, bo gramy. I jak tak już będzie, przepraszam, że tak jest. Jak nie obejrzeliście ostatniego odcinka, to oglądajcie wszystkie, bo jest czas i proszę, żebyście to zrobili. E, bo ja was proszę o to, żeby to było i bardzo proszę, żebyście się nie śmiali, bo to jest mój pierwszy edit chyba. I chcę wam powiedzieć, że jutro mam szkołę, to więc wrzucę ten film ostatni raz i przez kilka dni nie będzie e, normalnego widea. Um, może tak będzie dzisiaj premiera. Ale to jest jedna premiera, bo to gramy w Retro Doors, to więc e, mamy premierę do Doorsów, to więc jak gramy w Doors, to to jest premiera. Przepraszam ludzie, że są takie plamy, nie wiem, co się stało. Ale gram dzisiaj w Doors, bo to jest moja ulubiona gra. Trochę. I dzisiaj tak filmik leci znowu jedenaście minut, premiera. Yy, I proszę oglądajcie to, bo mój, bo zrobię premierę i będzie fajnie. A więc aż idzie. Musicie się schować. Fajny jest ten trzy D taki. Wiecie o tym? Fajny jest ten taki trzy D, bo on może rozwalić kogoś. Um, jak mam to powiedzieć? Zrobiliśmy taki znowu odcinek, ale tak następny odcinek, który musicie oglądać. I musicie oglądać ten wszystkie filmy, które zrobiłem, bo to za niedługo się kończą i więc i więc ja usuwam. To niech tam będzie.
Przepraszam, że to robię, ale muszę, bo już są e, trzy miesiące i jest April Fools dwa, to więc w jakimś em, dniu e, po April Fools będzie e, Update Floor dwa. I zrobimy taką premierę najlepszą, że będzie April Fools i o nie. I, ben, i będzie w tym chodziło, że będziecie pomogli, że zagramy w grę um, Doors i będziemy tam pokonywać różne rzeczy, które musimy zrobić, ale nie wiem, czemu umarłem taka już. Najpierw wyjdźmy sobie i idziemy do lobby. Po Floor dwa um, będzie F, po, ma, e, po April Fools, po terminie April Fools, bo zobaczcie, e, co się tu stało. Ten Roblox Fund był fajny, bo był backdoor, a teraz jest nowy budget, Other Way Around. E, weźmy sobie, wejdźmy e, e, tutaj um, i sobie zagramy w backdoor. A może być trochę ciężko, bo pierwszy raz gramy w backdoor. Jak chcecie się pojawić, napiszcie w komentarzach, czy chcecie być na moim wideo. Pozdrawiam em, i mogę wam powiedzieć, jak, będzie, jak chcecie być e, wideo, to mój nick jest Osiek Hadu. A nie, Osiek jeden sześć zero pięć Hadu. jeden sześć zero pięć i Hadu. To więc zacznijmy, bo będzie fajnie. I zrobimy następny odcinek, tylko proszę was, żebyście e, poglądali wszystkie filmy. Ja proszę was. Bijamy do dziesięciu milionów, no proszę. Musimy zrobić wideo gdzieś. Trzeba zrobić jakieś wideo, po dzisiaj tak będzie i pogr- pogramy w sobie jakieś gry e, gdzieś indziej, bo dostałem unbana. I teraz ja go sam rzucę. Najpierw wejdźmy sobie tu. I tu widzimy wiele rzeczy, jak będzie heist. Jak będzie heist, to możecie zrobić kilka ludzi. Nie idziecie do vacuum, bo e, może was sysnąć i będzie niedobrze, jak was wsysa. To wiesz dlaczego? Bo to jest wsysacz. I teraz zobacz to. Trik, który wymyśliłem.
No dostałem em, znowu, em, znowu umarłem, ale to nie przejmujcie się tym, bo jak, e, jak, e, za, jak wam to wytłumaczyć? Jak e, wypijcie ten, tą miksturę, to poczekajcie na Rasha. On was zaatakuje, później idziecie do hide, do szafy, jak będzie reboot i was to nie otrzyma za to, że, że wypiliście potion. Bo mi się zdarzyło na TikToku takie coś, więc było fajnie to, więc jest dobrze. Więc zrobimy następne wideo w jakimś dobrym wszędzie i jak widzicie mnie tu, to wam jeszcze nie pokażę tej twarzy, bo, bo to robimy na, ja mam to wytłumaczyć, no takie dwieście subskrybentów, ale będzie fajnie, zrobimy um, sobie taki live stream za niedługo, bo mam nowy komputer, tak wygląda on. I znowu robimy backdoor. A teraz wam pokażę ten trik, który chciałem zrobić. On jest fajny. O, prawie na start mieliśmy potion, czy miksturę. I idziemy. Dobra. Jutro idę do szkoły, bo dzisiaj jest wtorek, jeszcze mam wolne, ale jutro już idę do szkoły, bo mam sport, a później mam wolne, mam tylko matmę i religię, coś tam więcej czy coś. A mam to. No znowu dostałem, e, znowu umarłem, ale to nie, jak umrzemy zawsze, to trzeba uważać, bo można się, po prostu można się umarć. No nie wiem, co mówię. To więc przepraszam, że tak pokazuję, jak umieram, ale to nie jest moja wina. Zagram w coś innego, przepraszam, że umierałem tyle razy. Zrobimy jakieś wideo w następnym e, odcinku, które będzie już fajne. Gram teraz e, trzy minuty do night i skończymy o i tak jedenaście po. O, już mam dwa spiny do odebrania. dwieście trzydzieści siedem rejsów. Zobaczcie, ile mam tego. To jest tak fajnie, jak myślę, że będzie fajnie. Donatuję dzisiaj i ludzi, co są nowi i E, muszę to zrobić, bo być dobrym czy coś. Zadonatuję dzisiaj sto k Robux takich fejków. A dzisiaj zatrudniałem kilka Robuxów i grałem, grałem w inne spin. O, dwa spiny. O, to jest tamto. Um, dwa spiny. I dzisiaj idziemy ostatni raz tylko donatować innych. Bo, bo jeszcze mam minutę do nagrania ostatnia, to więc donatujemy tą, tą osobę, która jest nowa i musimy to zrobić. Um, a chcecie pojawić na tym, e, chcecie na takim wideo się pojawić, to wam pokażę, jak się gra w tą grę. Um, ja wam to wytłumaczyć. E, pokażę wam moje obrazy w następnym odcinku, ale może tak obrazy na dziesięć na dziesięć, ale nie wiem, czy robiliśmy piękne obrazy w jakimś dniu. To więc zacznijmy w następnym odcinku e, jakieś wideo, które oz- będzie oznaczało, um, że, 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 że będziemy grać i będzie fajnie. To więc, jak chcecie zobaczyć moje wideo, to zapraszam. Poglądajcie moje filmy i do widzenia. Dziękuję wam za oglądanie, do widzenia. Subskrybujcie i do widzenia. Zalajkujcie też, do widzenia.